Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy po raz kolejny za zaproszenie. Dziękujemy, że jesteśmy tutaj z Państwem. Niezmiernie się cieszę, że nasze działania jakby są na coraz szerszych kręgach, na coraz większej jakby grupie osób. Przyczyniam się też do informacji, które przekazał pan Tadeusz, że nam jako urologom, onkologom, radioterapeutom jest niezmiernie miło współpracować z Państwem. I rzeczywiście reprezentujemy kilka organizacji. Jak myślicie, dlaczego my się tutaj spotykamy? Dlaczego dzisiaj pan Tadeusz poprosił nas o rozmowę dotyczącą raka gruczołu krokowego? To jest pokazane na tym slajdzie. Proszę zwrócić uwagę, że ilość osób, u których rozpoznamy nowotwór gruczołu krokowego, będzie, można by powiedzieć, lawinowo wzrastać. To są prawie podwojenia w ciągu najbliższych spodziewanych lat. To są lata dwa tysiące trzydziesty. I to będzie pewien problem dla samorządów, gdzie będą musiały one ogarnąć, mówiąc tak w cudzysłowie, problem związany z rozpoznawaniem raka gruczołu krokowego. Inna zupełnie sprawa dotyczy leczenia tej choroby, ale samo rozpoznanie, proszę zwrócić uwagę, jak będzie wzrastało. Dlaczego tak będzie? Nie do końca wiemy, albo mamy jedną odpowiedź, wiele tu jest składowych, ale jedną ze składowych jest fakt, że jednym z czynników ryzyka raka gruczołu krokowego jest wiek. Czym starsza osoba, tym ma większe szanse, że u niej wystąpi rak gruczołu krokowego. Innymi informacjami ważnymi jest pokrewieństwo rodzinne. A co się dzieje z naszym społeczeństwem? Na czerwono zaznaczone są osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. I tych osób w najbliższym czasie będzie coraz więcej w naszym społeczeństwie. Będzie coraz mniej młodszych chorych, znaczy młodszych osób, a coraz więcej starszych. I między innymi dlatego spodziewamy się takiego lawinowego wzrostu wykrywa, wykrycia czy diagnozy raka gruczołu krokowego. Oczywiście są i inne fakty, ale o nich może mniej w dniu dzisiejszym. Jak to na dzień dzisiejszy wygląda? Gdzie jesteśmy z rakiem gruczołu krokowego? To jest ważny problem. Problem dla nas, medyków, urologów, problem dla urzędu gminy czy dla samorządów, gdyż jest to prawie numer jeden roz-, nowotwór w rozpoznawaniu. Wyprzedza nas tylko rak płuca. Okay? A jeżeli chodzi o zgony, również jest to niezmiernie ważny nowotwór. Proszę zwrócić uwagę, drugi, trzeci w liś-, na liście tych, które są najważniejsze. Ale to jest może mniej ważne. Ważniejsze jest, co się dzieje, jeżeli chodzi na przestrzeni lat. Jeżeli byśmy spojrzeli na zachorowania, to gruczoł krokowy jest tutaj tą pomarańczową linią, fioletową linią. Mamy cały czas, tak jak powiedziałem wcześniej, wzrost.
Ale nie to jest nawet, nawet najważniejsze. Spójrzmy na umieralność. Czy ta umieralność spada, tak jak na przykład w nowotworach płuca, albo jak wyraźnie w nowotworach żołądka? Nie. W raku gruczołu krokowego w Polsce niestety wciąż nie odnotowujemy spadku umieralności. Wciąż jest to albo krzywa płaska, albo niestety lekko wznosząca. No i tu jest, my bijemy się, medycy w piersi, że może coś złego robimy albo niewystarczającego, ale to jest tym bardziej działalność dla państwa, organizacji i dla znowuż ukłony w kierunku samorządów, aby właśnie ta krzywa była spadkowa, żeby tych zgonów z powodu raka gruczołu krokowego było coraz mniej. Chciałbym rozpocząć to przedstawienie moich kolegów i koleżanki, koleżanki takim stwierdzeniem jednego z wybitnych radioterapeutów. Nie ma go dzisiaj tutaj z nami, bo pochodzi z Wielkopolskiego Centrum Onkologii, pan profesor Milecki. I niedawno, dosłownie kilka tygodni temu, udzielił wywiadu. I on w tym wywiadzie napisał tak. Najważniejszym dla zapewnienia pacjentowi z rakiem gruczołu krokowego jest działanie, aby wielu specjalistów pochylało się jednocześnie nad problemem, czyli utworzenie tak zwanych zespołów wielodyscyplinarnych czy konsyliów terapeutycznych. I jeszcze dodał, że ono ma na celu, aby jak najlepsze, jak najbardziej optymalne dobrać postępowanie diagnostyczne, ale głównie postępowanie lecznicze, z uwzględnieniem wszystkich tych możliwości, które są dostępne w naszym kraju. Ja podpisuję się pod tym całkowicie. Dlaczego? Dlatego, że w leczeniu raka gruczołu krokowego oczywiście w centrum jest pacjent. Oczywiście należy przyznać jednoznacznie, że urolog to jest ten lekarz dominujący. My rozpoznajemy najczęściej tę chorobę, my wdrażamy pierwsze decyzje terapeutyczne, my prowadzimy większość chorych. Ale tak nie jest, że jesteśmy samodzielni. Zwracamy się bardzo często, tak jak profesor Milecki powiedział, do specjalistów różnego typu, aby wespół razem w tak zwanych właśnie zespołach wielodyscyplinarnych podejmować decyzje terapeutyczne i lecznicze. Ale proszę zwrócić uwagę, co jest tutaj w tym prawym dolnym rogu. Organizacje pacjenckie muszą być włączone. Pacjent musi być włączony w terapię, w diagnostykę. Bez tego nie uda się osiągnąć sukcesu, bez tego nie uda się, żeby te krzywe umieralności były coraz mniejsze. Jest to niezmiernie ważne podejście współczesne. Nie tylko onkolog, nie tylko radioterapeuta, ale także psycholog, ra- radiolog, yy, cały zespół wsparcia yy, psychoonkologicznego, uropatolog i tak dalej, i tak dalej. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj przed Państwem właśnie zabiorą głos specjaliści naprawdę na miarę y, naszego kraju, którzy należą do tego, do tego kręgu. Jako pierwszy wystąpi pan profesor y, I opowie Państwu tak naprawdę, dlaczego powstaje rak gruczołu krokowego, w ogóle dlaczego powstaje choroba nowotworowa. Następnie pan doktor Piotr Kryst odpowie, jak spotkać się z tym nowotworem, na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o objawy. Opowie, jakie jest nowoczesne podejście diagnostyczne, a w tym temacie ogromnie, ogromnie dużo się w ostatnim czasie zmieniło. I w kolejnym wystąpieniu kolega z Centrum Onkologii Mateusz Dąbkowski, radioterapeuta, opowie o nowoczesnej radioterapii, o tej, która daje jak najmniejsze powikłania, a jednocześnie jak najlepsze efekty terapeutyczne. Ja z doktorem Borkowskim sięgniemy po terapie chirurgiczne, te terapie tak zwane przez dziurki od klucza minimalnie inwazyjne. Jakub Kucharz, mój kolega z Centrum Onkologii, onkolog, onkolog kliniczny, przedstawi, że sytuację, gdy mamy chorobę rozsianą przerzutową, między innymi do układu kostnego, czy to jest sytuacja beznadziejna, czy jednak możemy pacjentowi zaproponować nowe, skuteczne leczenie, nie zostawiając go samego. I na koniec pani doktor Iwona Skoneczna, również onkolog, przedstawi postępowanie w chorobie uogólnionej, wtedy kiedy choroba wymyka się z naszej kontroli. I mam nadzieję, że pan profesor Andrzej Borówka jak zawsze podsumuje wszystko i jestem mu niezmiernie wdzięczny, że mogę współpracować z panem profesorem. Dziękuję, panie profesorze, że pan jest tutaj z nami, bo niewątpliwie, tak jak pan Tadeusz powiedział, ta idea od pana została nam, młodym medykom, jakby zaszczepiona. Poproszę Kubę z pierwszym wystąpieniem. Dziękuję bardzo.